Witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy... Nie zagrajmy, co ja gram. Witam was w kolejnym odcinku Heroes 5 of Might and Magic. Jak widzicie, jesteśmy przy kampanii Inferno. Pierwsza misja, zdrada. O, w jakiś bonus wybieramy. Co tu wybrać? A, piekielny rumak. Jedziemy. Oglądajcie.
Byłaś szybka, Biała. Jakie wieści o naszych wrogach?
Silne oddziały Imperium blokują wszystkie główne drogi pomiędzy nami a miastem Gehenna. Nasi zwiadowcy, impy, donoszą również o elitarnym oddziale pod dowództwem Godryka, który depcze nam po piętach.
Godryka? Myślałem, że Izabela będzie chciała osobiście powalczyć o moją głowę.
Izabela? Odjechała we łzach, zabrawszy ciało ukochanego, by je pochować. Godryk stał się wykonawcą jej zemsty, a on chce dostać cię żywego.
A więc żadnych przyjaznych miast, żadnych posiłków, zero szans na odpoczynek. Nie ma jak drobne wyzwanie dodające pikanterii tygodniowi, nieprawdaż?
Tak. Jakie tu mamy zadania? Znajdź drogę do Shego. Czegoś tak. Nie umiem tego przeczytać. Agral musi przeżyć, tak. Zawsze mamy takie zadania. No więc tak, uciekamy Godrykowi. Jaką my tu armię mamy? Ma jakieś czary? Tak, prawa moc. Ohoho. Jakie atrybuty? Brama. Atak. Z ataku szał bitewny. No, no, no. No to gramy. Znaczy, nie będzie nam się opłacało tracić armii na różne te artefakty. I tak dalej, i tak dalej. Będziemy zmierzać do celu, który jest tu. Znaczy tu. No tu chyba. Już nie pamiętam. Logistyka.
Chyba nie nauczyła nas. Nie, nauczyła logistyki. Tak, skręcamy w prawo, w lewo. W prawo. <coughs> Brązowy, jasno brązowy. Któż to może być? Posterunek graniczny. <laughs> No to idziemy. A nie, nie posterunek graniczny. Uuu. A nie, to jakoś tam wejść trzeba. A dobra, idziemy. Ach, cholera. Idzie już. Wiele ogrom, horda, wiele. Horda, wiele, horda. No zaraz tu wyskoczy, albo tu, już nie pamiętam. No ale cóż. Na tym polega gra. Weźmy artefakt. Sekundkę złota wezmę. Chyba nam się opłaci się schować. Bo on tu zaraz będzie. Się schowamy. A tu chyba nie będzie szedł. No, nie wiem, ale zapiszę. Szymon. Którędyż ja to zmierzam? Przydałoby się tamtędy przejść. Albo tędy chyba nie ma. To gdzie próbujemy? No idziemy tu. To będzie co będzie. A duchy. No to chyba z nimi mamy większe szanse.
A Godryk się zbliża. Pokaż się tu, Agralu, jak to się bijesz. Jak ty tutaj to się bijesz. No, no. Zaprezentuj nam swoją potęgę. No, słabo, słabo. No, jak tylko 12. To mnie to nie dziwi. Ale jedzie. Co to tam? Mniej dwóch chwila. No to tak. Nie mam za dużego pola manewru, ale... I dead. Idziemy, idziemy. Tak, złoto chyba nam się tutaj nie przyda, więc wybierzemy doświadczenie. Co tu wziąć? Magię Znajdowanie drogi. Odkrywanie sobie weźmiemy. 35. Ryzykuję, ale to przyjąć. Tak. Przyłącz się do nas. A więc tak, w którą stronę to? Chyba źle poszło. Chyba, że źle poszło. Nie wiem. No ale to na tyle w tym odcinku, więc na razie.